Cześć. W tym filmie pokażę Ci, jak zainstalować przeglądarkę Microsoft Edge na VIVO V29 Lite. Więc musisz zacząć od otwarcia sklepu Google Play, następnie kliknij w pasek wyszukiwania i wpisz Microsoft Edge. I kliknij wyszukaj, a następnie kliknij Zainstaluj. Teraz możesz kliknąć otwórz. A teraz możesz ustawić tę przeglądarkę jako domyślną. Tutaj możesz się zalogować, aby synchronizować swoje dane. Teraz musisz potwierdzić swoje ustawienia, ustawienia prywatności. A tutaj możesz zdecydować, czy chcesz otrzymywać powiadomienia z tej aplikacji, czy nie. Jak widać, moja przeglądarka Microsoft Edge jest teraz zainstalowana i gotowa do użycia. To wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę i subskrybuj.